Cześć, tu Jaromir, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z gry Battle Brothers, gdzie gramy ostatnim Legionem. No i jesteśmy w trakcie patrolu. Z tego, co sobie sprawdziłem, bo już nie pamiętałem, to musimy udać się do Ritfest, Sandkajung i z powrotem do Lightmark. Więc mamy na to 6 dni, więc ja bym już udawał się tu i tu i z powrotem później sobie wrócił. W zasadzie większość głów mamy już w tym momencie pozbieranych. Jeszcze jedną grupę gdzieś napotkać i będzie ok, ale spróbujmy na razie tak. Uzupełnijmy te wszystkie nasze zapasy. Zajmijmy się trochę promocjami. To tak na początek. Są dwie osoby do promocji. Kruszas jako nasz dwuręczny i sierżant Lisz. Więc tak, Lisz na pewno bym inwestował. Tu masz mało troszkę... Nie to chciałem kliknąć. Lisz, gdzie jesteś, Lisz? Tu jesteś, masz fatigue, można by ci podciągnąć troszkę. Resolve też by się przydało. Range defense, melee defense. Range defense to nie bardzo. To może jeszcze HP ci podciągnąć, bo też masz dość słabo. I co? Lisz? Ty już jesteś na etapie tutaj mniej więcej, że możesz wybrać specjalizację broni, to ja bym ci dał Pole Arm Mastery. Gdzie są te pole army? Tu są. Będziesz lepiej machał. Dobra, przesuńmy wszystkich tutaj odpowiednio. W linii rezerwowej. <clears throat> No i następny mamy Kruszas. Kruszas, ty jesteś, zdaje się, dwuręcznym, jak dobrze sobie przypominam. Tak, bo masz miecz dwuręczny. No to jedziemy. Fatigue. No melee skill, melee defense. Może nie. A, jak kurczę, głupio się z tego wychodzi. Tu masz melee skill, melee defense, resolve czy fatigue. Generalnie nawet by ci się hit HP przydały na tym etapie troszeczkę. Resolve, żebyś też nie wymiękał, ale dajmy resolve, bo to na razie najwięcej ci tutaj daje. I możesz chyba już reach advantage. Aczkolwiek nie wiem, czy też bym ci na pewnym etapie kolosa nie dał. Dobra. Do kolejki. Zakupy. Na pewno potrzebujemy amunicji.
Co tu możemy jeszcze? Żarcie mamy na 2 dni. Tu mamy... To jest dość drogie. Czy tu się opłaca coś sprzedawać? Opłaca się w zasadzie sprzedawać. Bludgeon to można sprzedać. O, to jest jakiś kite shield, taki dziwny. Zaraz zobaczymy, co to jest. Może komuś by to przydzielić. 80, 70 można wywalić. 105 chyba można wywalić. Zaraz, bo mi się miesza trochę z czarną kompanią. Wy macie już raczej 140 wszyscy, aczkolwiek niektórzy z was mają 70. Więc można by wam dać zamiast 70 tą 80. O właśnie, coś takiego. To ewentualnie będzie dla kogoś. 95, 110, 110, 110, 95. Tyk, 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 wszystko. Ty masz co? 110. To możemy sprzedać. Nie potrzebujemy tego. Teraz właśnie taka fajna tarcza. Czy ona się różni czymś od tej? 20, 15, 15, 20 range defense. 15, 25. A, to jest nawet gorsza od takich zwykłych tarcz, generalnie rzecz biorąc. Plus 15, plus 20, plus 15, plus 25. Ładnie wygląda, więc na razie sobie ją możemy zostawić. <clears throat> Ale rewelacyjna nie jest. Dobra, to możemy sprzedać, bo tego akurat nie potrzebujemy. Zwykłe włócznie możemy sprzedać. To możemy sprzedać, to możemy sprzedać, to możemy sprzedać, to możemy sprzedać. A, zapomniałem, że mamy jeszcze Winged Mace. 35 do 55, właśnie. Jak to się ma w stosunku na przykład do Flaila? Czy ktoś jakąś maczugę chciał mieć z was? Bo nie pamiętam. Czy to ma bonus do... żeby w łeb komuś dać? Knockout, bash, 25, 55, 40, 110. <clears throat> Często nie. Ale maczugę można by komuś dać. Nie wiem, kto by tutaj się dobrze do tego celu nadawał, żeby wziąć taką maczugę sobie.
Ty chciałeś głównie leczyć, a nie zadawać rany, ale z tym to jest jakby, już jesteś przyzwyczajony. To maczugę komuś za chwilę przydzielimy, zobaczymy. Albo może od razu, bo zanim zapomnę, to masz Tiberius i już, sprawa rozwiązana. 30, 45, 40, 110. No. Bardzo dobrze. I jeszcze tak, mamy... Ty już masz na te wzmocnienie zbroi. Ty też masz wzmocnienie zbroi. Czy mamy jeszcze jakąś lepszą zbroję? Tak na szybko patrzę. Tobie można by dać Solskiemu, żeby się to nie marnowało. Dobra. To wydaje mi się, że tyle wystarczy tego wszystkiego. Zobaczmy, czy tutaj ktoś jest ciekawy. Refugee, Caravan Hunt, Militia. Militia nie jest zły. Caravan Hunt, Militia, Disowned Noble, Bastard. Nie mam pod ręką tego wszystkiego. Kogo my w ogóle potrzebujemy tak naprawdę? Nie będę już uwzględniał na tym etapie waszych preferencji co do klasy i tak dalej, bo raczej będę się już kierował, powiedzmy, raczej silnymi postaciami. 3000 to tu jest dalej drogo. Dobra, to wszystko niby mamy uzupełnione, możemy ruszać dalej. Będziemy się po drodze zastanawiać co i jak. W sumie można by nawet tu gdzieś wstąpić, zobaczyć, czy nie ma jakiejś lokacji. Nie widać. Poza tym w nocy nie będzie nic widać. No, może zdążymy do Rist Fest. Przed nocą niestety nie zdążymy. No to trudno. Po drodze powrotnej. W drodze powrotnej sobie tam zaglądniemy, bo te 6 dni to wcale nie jest tak dużo, jakby się mogło wydawać. Brygantów tam widzę. To już mamy w tym momencie kontrakt wypełniony. Marksman Riders War Dogs. No to taka mocniejsza grupa trochę. 15. A, nie jest tak źle. Tyle, że weźmy sobie większe tarcze.
Dobrze. Manuel, możesz tutaj też wskoczyć. Wy zostajecie tutaj. Serotto. Czy Serotto był już przydzielany komuś? Chyba nie. Ale można by go dać, żeby go podszkolić. Tak zrobimy. W ogóle to jeszcze bym sprawdził tak naprawdę. Siódmy, siódmy. No, zabójcę można by też dać, żeby się troszkę podszkolił. Siódmy, szósty, ósmy, szósty. Manuel. Zamieńcie się może tak. Mam nadzieję, że nie osłabimy się za bardzo w tym momencie. Ale to może być dobre miejsce na trening. Mam nadzieję, że nie ugryziemy czegoś, co nam się za bardzo odgryzie. Szkoda piesków. Och, już ktoś oczywiście zerwał. Dobra. No właśnie. Niby macie duże tarcze, a coś wam to nic nie daje. O, to było ryzykowne. No. Dobra. Zdejmować mi tych. Nazir. No, aleś haniebnie tutaj nie trafił. Manuel, dawaj. No wiesz co? Tego trzeba będzie załatwić, bo on tu stanie i będzie robił problemy. Spróbujmy go zaraz tutaj jakoś. Bardzo dobrze, poczekaj. Ser Otto, no właśnie, Ser Otto już troszkę dostał, więc to by było na tyle. Tor. Czy ty dobiegniesz do tych łuczników? Solski? Teoretycznie masz szansę, to dawaj tam. Korbier. Coś cienko ci to poszło. Święty, ty to się lepiej chyba wycofaj, niestety. Nie chcę cię stracić.
Nie wiem, czy ktoś jeszcze jest w stanie podejść o jedno. Chyba tak. Ale sianie mnie nie trafił. Ale dobra, tego zaangażujemy, że będzie miał tylko jednego w pobliżu do ataku. Więc nie powinno być tak źle. Boję się tylko tych łuczników i kuszników, bo oni są niebezpieczni. Dobra. Bardzo dobrze, zwiadowca. Bardzo dobrze. Już ich jest troszkę mniej. Okej. No dobra, trafiłeś nie tego, co trzeba, ale okej. Manuel. <clears throat> Wiesz co, leć tam do nich, do przodu. Tych troszkę tutaj załatwimy. Masz też psa, ale to nie ma sensu na razie go używać. Dobra. Dobra. To zostali sami łucznicy i oni będą zwiewać. Nawet w sumie nie musimy wszystkich załatwiać. Oż kurczę, no. Zdjąć mi tych dziadów. Nazir. Bardzo dobrze. Ty tu lepiej czekaj, nie wybieraj się na łuczników. Ty się cofnij. A reszta gonić tamtych. W sumie to mogłem psa wypuścić. Szkoda, że nie zrobiłem tego. A oni i tak uciekną. Dobra, it's over. Wystarczy. Coś mamy. No, jakąś kuszę, trochę śmieci. Dobra. Ale mamy przynajmniej... No, jeszcze <laughs> trzeba było tych czterech gonić jednak. No dobra. Mniejsza z tym. Jeszcze się znajdą za chwilę. The Host. Grupa The Host.
To pewnie jacyś bardowie. Dobra. Tu można ładnie to sprzedać. Kupiliśmy za 487. O, to nawet się nam dalej nie opłaca, ale nie wiem, czy gdzieś znajdziemy lepszy ten. No dobrze. To możemy sprzedać. Czy kusza będzie nam potrzebna? Sam nie wiem. To na pewno możemy sprzedać. To na pewno możemy sprzedać. To możemy sprzedać. To możemy sprzedać. 110, 110. Zostawmy 110, 105 sprzedajmy. Tu są dość tanie narzędzia, można kupić ze 2. Medical supplies też się mogą przydać. Żarcie też się przyda. Dobra. Ktoś tutaj zacny jest, czy nie? Fisherman, Tailor, Beggar, Cripple, Monk, Złodziej, Flagellant, biczownik. A zaraz, a czy ktoś nie miał tutaj takich bardzo specyficznych backgroundów? Nie. Bo można by troszkę smaczku dodać do tej naszej grupy. No ale, no dobrze. W tawernie coś słychać? Gronenberg. Można by przepłynąć w sumie, kupić sobie tą łódkę i popłynąć gdzieś, się skrócić. Ale to w sumie nam na tym nie zależy. Jakieś promocje w ogóle mamy? Mamy. Może tak. Ja może skorzystam z możliwości takiej, że ja sobie przecież mogę tak naprawdę zapauzować nagrywanie. Więc tu ogarnę troszkę rzeczy i wam zreferuję, co zrobiłem. No dobra, już wróciłem. Troszkę poprzestawiałem ludzi. Ci, których ranni, poszli tutaj, ci, którzy mają promocję, poszli tutaj. No i reszta w kolejce sobie tutaj poszła. Natomiast no, mamy promocję. Agar, myślę, że dla ciebie byłoby... No ty już masz dużo rzeczy. Nie wiem, czy bym ci nie dał Fast Adaptation. To by było może i miłe. Może nie jest to idealny perk, ale zawsze coś. No i co? Range skill, range defense, fatigue. O, w sumie tyle. Natomiast zabójcy bym dał rotacji. Brakuje ci.
Melee skill, melee defense, HP. Weź sobie HP na razie. No i tyle. Dobra, no i ta ekipa tutaj dalej jest tak jak jest, pozmieniana. Wracamy sobie. Co jest? Jakiś kupiec tutaj. Mapę chce nam sprzedać. W sumie możemy kupić. Nie wiem, ile żeśmy O, 900 koron! To była droga mapa. No, nie wiedziałem, że to aż tak drogie jest. Myślałem, że to będzie tańsze. Wow. Tutaj mamy coś. Stop. No dobra. To warto o tym pamiętać, tylko że mamy strasznie daleko tam, ale może by się tam wybrać, zrobić sobie taką wyprawę. Nie wiem, czy bym tak nie zrobił. Dawno nie byliśmy w tamtych okolicach. Wygląda interesująco. Skoro żeśmy już 9 stówek zapłacili za taką mapę, to warto może tam coś pójść. Przy okazji tu oblukamy. Mamy 5 dni. Żarcia wszystkiego mamy. Myślałem, że tu będą jacyś zbójnicy, ale ich nie ma. No dobrze. Odwiedzimy sobie Ritfest. Mam nadzieję, że zdążymy przed nocą. Dużo kasy żeśmy w sumie wydali. Dobra. Training hall. Zbrojmistrz. Coś mamy tutaj. O kurczę, jaka legendarna zbroja. Tylko 21 tysięcy. To trochę kosztuje. Dobra, nie ma nic tu ciekawego. O, za 500 możemy to sprzedać, to jak najbardziej. Nie będziemy tego nosić bez sensu. Jakieś ze dwa muszczki bym też sprzedał. Tego tyle też nie musimy nosić. No i reszta zostaje tak jak jest.
W tawernie. Czy coś słychać? Dobra, goście jakieś tam, ekscytuje się jakimś gościem. Dobrze, zobaczmy, kogo mamy. Messenger, Deserter, Brawler, Rider, Rider, sami raiderzy. Caravan Hunt, Fisherman, Vagabunda, Milicja i Caravan Hunt. Zastanawiam się nad którymś z tych Raidersów. Oni są chyba tacy super dobrzy, ale nie są chyba źli. Zaraz zobaczmy na zdrowie tak sobie. No nie, dobre mają melee skill i melee defense. To Raidersów to ja bym zatrudnił generalnie rzecz biorąc. Tylko jakiegoś taniego. Bo nie na wszystkich stać, kurczę, niestety. Ten jest czwartego poziomu, ten jest trzeciego. Weźmy tego gościa, Elmera. Szkoda, że nie mamy więcej kasy, bo można było więcej ich pozatrudniać. <clears throat> Dobra, zobaczmy. <coughs> Przepraszam, kto nam się trafił. Elmer, 67 melee skill, 50 HP, 57 fatigue. Szkoda, że tu nie ma gwiazdki. Ma przynajmniej tu no, melee defense. To trzeba by tak sprawdzać. 10, 9. O, no może być jakimś piechurem albo kimś tam. Na razie masz 95, lepszego nie mamy. Masz tarczę. Zginie to zginie. Dobra. Aha, bo on już można by go awansować. Tylko pytanie na kogo. Ma dobre... Muszę sobie tą swoją rozpiskę zrobić, bo już sobie zapominam mniej więcej HP. Na tanka raczej nie. Na piechura wydaje mi się. Wydaje mi się, że na piechura standardowego. Elmer może być standardowym piechurem, tak mi się wydaje. Dajmy mu. Zresztą jedna promocja tutaj jaskółki wiosny nie czyni. Można mu dać recover, tak jak każdemu, albo Colossus można mu dać. Elmer niech ma Colossus.
No i na pewno melee skill, melee defense, fatigue. Dobra. Jego w zasadzie można by dać zamiast <coughs> kogoś do pierwszej linii, może zamiast Johna. Ale John, żeby nie był pokrzywdzony, to niech tutaj będzie. <clears throat> No i dobra, to wracamy. Trochę kasy za Redraw the maps, Refugees, Messengers. Dobra. Tam ci się dalej biją. Ile mamy czasu? 4 dni, jeszcze 4 by trzeba było tutaj. Ja bym poszedł tędy może. Może coś tu odkryjemy. Kurczę, co tu znowu? Elmer chce sobie pograć, tak? To znowu kasę stracimy. Dobra, nie. Dobra, wystarczy. Ograł mnie dziad. To się nazywa, kurczę, gostek. Ledwo dołączył już hazard, tak? Zobaczmy, czy coś w górach tutaj ciekawego się kryje. 3 dni mamy. Przez góry to jest trochę ciężko się przedzierać, ale może spróbujmy przejść tutaj tak dołem. Mam nadzieję, że zdążymy. O, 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 o. Unknown Garrison. Dawać, idziemy tu. Chociaż lepsze byłoby dla tych świeżaków jakaś prosta grupa gości. W ogóle, żebyśmy zdążyli z kasą. Tu nie wiadomo, co to jest. Uwzględniając, że w zasadzie mamy tutaj samych świeżaków w linii, to ja bym to sobie zostawił na inny termin i spróbujemy przejść tutaj. Może się trafi jakaś grupa. Chociaż z drugiej strony, jak się nie trafi, to stracimy 4 łebki. No właśnie, to trochę stracimy. Może by zmontować tu silną grupę jednak. Zwłaszcza, że i tak mamy ambicję taką tutaj. No dobra. Ale myślę, że to w sumie, ponieważ mamy 26 minut, to tym zajmiemy się w następnym odcinku, więc w sumie ten odcinek mógłbym poświęcić na to, żeby sobie tutaj tą grupę lepszą zebrać. Level 7, 6, 7, 8. W sumie nie jest taka zła ta grupa. Elmera tylko trzeba by zdjąć, bo on jest za słaby. Solski może zostać. John może wejść zamiast Elmera. Albo zamiast Johna, bo jeżeli to będą nieumarli, no to będziemy potrzebować sierżanta tak naprawdę. Dwóch łuczników, sierżanta. Zakładam, że nie będziemy tarcz dużych potrzebować.
Ty w ogóle nie masz tarczy, kolego. Tak. Ty masz jeszcze taką dużą tarczę, a nie potrzebujesz tej tarczy. Dobra, myślę, że w takiej ekipie spróbujemy. Ale to już w następnym odcinku. Na razie dziękuję za obejrzenie tego, dziękuję za polubienia, subskrypcję, komentarze. Trzymajcie się, cześć.